O zamknięcie drzwi, a wszystkich Państwa proszę o wyciszenie telefonów komórkowych i nie hałasowania podczas występu. Pamiętajcie też, by po spektaklu zabrać z sali wszystkie swoje rzeczy i nie zostawiać śmieci. O kulturalne kibicowanie i porządek na konkursie dbamy razem. Drużyna zgadza się na użycie aparatów z flashem? Drużyna zgadza się na filmowanie wideo? I drużyna nie będzie używać środków stroboskopowych? Ale i tak będzie fajnie! Przed Państwem wystąpią Gabriela, Karolina, Ida, Wiktor, Lena, Wojciech i Eryk. Ekipa reprezentuje Ośrodek Twórczej Psychoedukacji DAMB. Na tronach trenerskich zasiadają Zuzanna i Andrzej. Czy publiczność jest gotowa? Tak! To mi się podoba. Czy sędziowie są gotowi?
Robociątko już na scenie, pora zacząć przedstawienie.
Czy drużyna jest gotowa?
Nikt nie przyszedł na mój występ.
O nie! Godzina występu 11:55, czas start!
Proszę Państwa, kogo my tu mamy? Picasso chyba się szykuje do swojej nowej wystawy. Picasso, co tam porabiasz?
Te obrazy to porażka. Jedyne, co robię, to kopiuję dzieła innych twórców.
I nawet to ci nie wychodzi.
Nikt nie przyjdzie na moją wystawę!
Przykro mi, Picasso, ale może następnym razem chociaż spróbuj zrobić coś swojego.
Właściwie mam parę swoich oryginalnych dzieł, ale nie wyszły najlepiej.
Super! To będą idealnie do siebie pasować. W takim razie zapraszam wszystkich na oryginalną wystawę Picassa.
Dobrze, przejdźmy może do pierwszego dzieła. Oto Achilles!
Cześć wszystkim, jestem Achilles i boli mnie moja pięta od ponad 400 lat.
Cześć, Achilles!
Cóż, pięta Achillesa jest niesamowicie duża. Na jego nieszczęście jest to jego jedyny słaby punkt.
Chcesz mi powiedzieć, że to przez ciebie boli mnie moja pięta? Bo ty mi taką namalowałeś?
Tak. Jestem na ciebie obrażony.
Ach, dobrze, następna w kolejce Pandora.
Cześć, Pandora!
Cóż, Pandora utknęła w puszce pełnej pecha. Niech sobie lepiej tu postoi, bo ma trochę lęki społeczne. I dalej Tantal.
Cześć! Jeść! Pomocy! Cześć, Tantal!
Cóż, Tantal musi być głodny, bo za każdym razem, gdy próbuje coś zjeść, klątwa sprawia, że jedzenie ucieka sprzed nosa.
Błagam, zdejmij tą klątwę!
Tak, tak, dalej Syzyf.
Ale to jest ciężkie. Cześć, jestem Syzyf.
Cześć, Syzyf!
Jego praca wciąż idzie na marne. Kula, którą musi wtoczyć na górę, spada mu tuż przed szczytem.
Jedyne, co mnie pociesza, to to, że twoja praca też idzie na marne.
No nie, nie, to dzieło to porażka, te rzeźby to straszne przegrywy. Na koniec Tezeusz. Jego język jest tak samo zaplątany jak klątwa.
Chciałam tylko powiedzieć, że może nasze problemy mógłby rozwiązać jakiś szczęśliwy łuk.
Szczęśliwy łuk, szczęśliwy, szczęśliwy żuk da się załatwić. O, trochę tego, trochę tamtego, żuka się da załatwić. Wystarczy tylko chcieć. O! Z tym, że chyba nie wiem, jak nam to pomoże, Tezeuszu, podejdziesz. To był twój pomysł.
A, nie zupełnie o to mi chodziło. O jesiorze się z nim nie ogadam.
Ja na pewno dam radę.
Tylko niech ty lepiej ten żuk nie dotyka. Żuku, co jesteś w stanie dla nas zrobić?
Chwila. Co to za dźwięk? Nie pomyliłam żadnego słowa!
Tak jest, udało się! Dobrze, dobrze, brawo! Dobrze. Udało się, żuk mówiąc morsem, użył tak prostych i poukładanych wyrazów i dźwięków, że nawet Tezeusz już się nie plącze. Co masz?
Ona mówi, że to wygląda jak nuta!
Jak nuta?
Hurra! Kocham muzykę! Grałem kiedyś na harfie. Gdybym tylko mógł jeszcze raz usłyszeć jakiś utwór.
Picasso, no pomóż mu, przecież to ty go w to wpakowałeś.
Ja? Ja umiem tylko malować. Świetnie opisują mnie moje prace, że zostanę doceniony, już nadzieję tracę. Ileż coś dziwnego stało.
Czego nie poda warunek, czy miejsce miało?
Pojawił się żuk, niezwykła istota.
Można pomyśleć, że to głupota.
Ale on nas zaskoczył i nam odpowiedział. Więc to, co czujemy w sercu, on dobrze wiedział. To szansa dla nas wielka.
Zgodzi się wreszcie nasza łyka.
Znaleźliśmy rówieśnika, choć go nikt nie szukał.
Wróci przyjaciela, przyjaciela szuka!
Mic drop!
Od razu chce się żyć. W takim razie ja następny chcę z nim pogadać. Żuku, pomogłeś Tezeuszowi. Powiedz nam, co my mamy zrobić.
No wiesz, z tego co wiem, to żuki nie umieją gadać, nie? Ech, może nie uciekaj, żuku, jakby.
Dawaj, Dawaj, Żuku!
Ja rozumiem, że to jest dla ciebie stresujące.
Żuku!
Żuku! Żuku! Żuku! A w sumie nie wiemy, czy on ma tak na imię.
Wow!
Na tym obrazie, spójrzcie tylko, jest dla mnie jakaś nadzieja. A teraz wyjąć tę strzałę, czy jej nie wyjmować? Jednak kliszka będzie mnie bolało i nie dam wam żyć do końca waszego istnienia, czy nie?
Niech będzie strzał.
A. Po tylu latach nareszcie się udało.
Świetnie!
Dobrze, udało się. Żuk dał Achillesowi motywację, pokazując jego przemiany na obrazie.
Mój obraz pokazuje, że klątwa zniknie. To znaczy, że nareszcie mnie nakarmicie?
Znaczy wiesz, no bez przesady, no. Pamiętaj jednak, że to jest moje dzieło. I potem spójrz na siebie.
Żuczku, możesz się skusić na jakiś deserek?
Dawaj, Żuczku, pomóż mi cię.
Proszę, pomóż mi. Proszę, jesteś moją ostatnią nadzieją.
Wiecie, no jest młody, on jeszcze nie ma takiego doświadczenia.
Hurra! Klątwa znikła! Może bym coś zjadł! Jedzenie! Tak długo na to czekałam!
Dobrze, udało się! Żuk zdjął klątwę z Pandora.
Ten żuk to pierwsze, co się wyciągnął Picasso.
Dzięki.
Co ze mną, Żuku, co ze mną? Gdzie podział się żuk?
O nie!
Na pewno gdzieś jest. Proponuję rozdzielić się i go poszukać. Potem wróćcie i powiedzcie mi, czy go znaleźliście.
A. Przeszukałem kieszeni wszystkich osób na widowni. Było tam parę żuków, ale nie nasz!
Świetna robota, próbuj dalej!
Patrzcie! Tu jest! Był w swoich wspomnieniach.
Biedaczek tęskni za dzieciństwem, za domem.
Musimy zrobić coś, żeby poczuł się z nami dobrze. Może kiedy my mu pomożemy, wtedy on pomoże mi w przemianie.
Ale właściwie to ja mam pewien pomysł. A, tak, z tego co wiem, to było jego ulubione zajęcie w dzieciństwie, toczenie kuli. Ach, dobrze, Żuczku, to dla ciebie.
Jaki słodki.
O, słodko.
Zatrzymaj się i to przeczytaj.
Syzyfowe prace? Jestem sławny. W końcu mogę zaznać chwili spokoju.
Ach, ciekawe, czy któreś z nas też kiedyś będzie takie sławne.
Chwila, chwila! Ale jeszcze Pandora!
A kuku.
Czas stop!